Księżyc,
Chwila,
bugi,
yeah. Słońce, księżyc, chwila, bugi dla ciebie.
chwila, bugi,
Właśnie w tym momencie zostałam przyłapana na nagraniach wokali do filmu Disco Robaczki. Także jest już bardzo późna godzina, ale wokaliści i ci, którzy pracują w dubbingu, też w takich godzinach pracują.
Kubuś śpiewa końcówki zawsze podnosząc je do góry. Ty, ale czad, nic bym nie pił ani jadł.
Dobra.
Tak? Zobacz, czy ci się to spodoba i czy ci będzie leżało.
Dobra. Nie będę zdradzała, o czym jest film, ale powiem, że Gocha ma na początku trochę spore problemy ze śpiewaniem.
Przestań! Basta! Kobieto, błagam.
I jak? Co powiesz?
Naprawdę zabawa będzie przednia. Zapraszam wszystkich do kina.
Polećmy całą.
Chwila, wszystko wina bugi. Na, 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 na.
Yeah, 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 yeah. Słońce, księżyc, chwila dla ciebie.
Nie zawiniło słońce, to nie zawinił księżyc, nie zawiniła chwila, wszystko wina bugi. Nie zawiniło słońce, to nie zawinił księżyc, nie zawiniła chwila, wszystko wina bugi. Tylko rytm, tylko rytm, a po środku... Wiesz co, nie wiedziałem, gdzie to jest. W filmie Disco Robaczki jestem Bogusiem i musiałem troszkę zmienić głos w jednym utworze, ponieważ ja tylko śpiewam, natomiast dubbing robi inny aktor, więc to tym bardziej było dla mnie trudne, natomiast udało się i myślę, że wyszło fajnie. Na pewno dużym wyzwaniem było napisanie tekstów do filmu Disco Robaczki. Wielu wokalistów mówi o tym, że po angielsku śpiewa im się lepiej i ja się z tym zgadzam. No, polski ma dużo samogłosek, szerzy ci, to wszystko trzeba wymówić. Zwłaszcza w bajkach dykcja jest ważna, a tutaj śpiewało nam się świetnie. Zapraszam wszystkich do obejrzenia tego filmu. Ty tańczysz bez pamięci i to mnie nawet kręci. To jednak nie jest miłość, jeszcze nie.
Ja nie wiem, co to znaczy, to jeszcze się zrobaczy, że patrzeć w twoje oczy stale chcę. Nie zawiniło słońce, to nie zawinił
Księżyc, nie zawiniła chwila, wszystko wina bugi. Tylko rytm, tylko rytm, a po środku ja i ty.
Tańczy świat, tańczy świat, wstanie nawet ten, co siadł.
Nie zamieniło słońce, to nie zamienił księżyc, nie zamieniła chwila. Wszystko wina boogie. Nie zamieniło słońce.